Cześć, jestem Wafel, witam was znowu w Enter the Gungeon. Dzisiaj lecimy na Challenge Mode. I to polega na tym, że w każdym pokoju będziemy mieli chyba dwa challenge losowe. Dobra, i jeszcze muszę mu płacić za dodatkowe utrudnienie. Ale jeżeli zabijemy tym smoka, no to będziemy mieli dwa dodatkowe itemki. Naboje, takie ciekawe. O nie, ciemno jest. Ale to będzie ciekawe. Ale tych challenge'y jest dużo, ich jest, nie wiem, z pięćdziesiąt może? Nie no, może przesadziłem. Ale jest ich masa naprawdę. Zone control. Tylko w odpowiednich miejscach mogę strzelać. Jeżeli tu posiedzę trochę, to te rzeczy sobie znikną. Cholipka. Ej, oni sami siebie wysadzili. Muszę w tym posiedzieć, to wtedy to zniknie i mogę sobie strzelać gdzie chcę. Shockwave. Jeszcze ten gość. Czekaj, tam fala uderzeniowa się robi jakaś. Nie, za dużo tam było rzeczy do unikania. Blobulin Rancher. Co? Że gdzieś tu blobuliny będą się respić? Ty, co jest? Czemu to wybuchło tak samo z siebie? Ja po prostu to chciałem przesunąć. A to nie powinno wybuchnąć, ale nie zadał mi obrażeń żadnych, o dziwo. Zemsta szczura? No, on już się na mnie zemścił trochę. Parę razy. Tak, dwa, jak na razie. Gorgon's Gaze. Aha, czyli czasami chyba będą te fale takie, przez które nie będę mógł strzelać. Aha, są te oczka. Cyk. No. Na razie jest jeden challenge na pokój. Później chyba będzie ich więcej, tak coś kojarzę. Ostatni atak. Yy, po śmierci strzelają jeszcze czymś? Nie wiem, on nic nie zrobił jak na razie. Czekaj, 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 tego zabiję. Słaba ta broń. Chyba że wolę strzelać podstawową. Aha, każdy robi takie boom po prostu. Przy śmierci, tak? No, easy. Pot shots. Co? Nawet nie wiem, co to było, bo za szybko umarli. Ghoul's Revenge. Czekaj, ghoul to jest ten... Gołąb? Ta, on mi rakiety zrzuca, ej. Skubaniec. Ej, no wodę mi rozwalili. No i teraz będę musiał taszczyć jakąś wodę przez całe piętro, no. No to szukamy baniaka. Chyba że tam nie idziemy po prostu. Nie, no nie chce mi się, chyba że znajdę tak przy okazji. Adrenaline Rush. Jak zrobię unik, to czas przyspiesza i to mocno. Ale nie zauważam tego jakoś. O nie, zauważam. Ale to jest taki bardzo chwilowy boost. Bardzo. Ty nie, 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 nie. Nie, chyba przy... Przy każdym uniku czas przyspiesza. Do końca rozgrywki. Znaczy się do końca pokoju. Jezu, jak ja teraz jestem szybki. Czekaj. <laughs> Nie, myślę, że jest jakiś limit. E, chyba już przekroczyłem limit właśnie, czy coś. A, goni mnie trucizna. Super, świetnie, świetnie. Ty? Ale oni też mogą się od tego otruć, nie? Czekaj. Ty. Ej. Chciałem, żeby było fajnie. Mimik.
O Jezu, taka skrzynka mimik. O, chłopie. Ile ty będziesz miał życia? Weź ty padnij jakoś szybko, co? Eee, no w sumie łatwo poszło. Na każdym piętrze mnie leczy. Czekaj, to mi daje leczenie i na każdym piętrze się odnawia. Ej, to mogę obrywać ile chcę. <laughs> A jak teraz tego użyję? A, nic się nie stało. No to. Thermal Clips. Co? Czekaj, czekaj. Nagle się podpaliłem. To o to chodzi? Czekaj, czy ja przy przeładowaniu? Nie wiem i pod jakimi warunkami to się działo, ale okej. Shockwave. Właśnie. Co to robi? A, tyle. Ej, ale to zostało. Buh. Czekaj. Muszę stanąć na chwilę w miejscu i teraz mogę się leczyć po prostu. Tylko właśnie trzeba stanąć, więc trzeba wybrać dobry moment. Nie można tak po prostu cup, lecz się i tyle. Och, tu też jest. Tu też mnie biją. Tym challenge'em. Aha. No dobra. Aha. <laughs> Jezu. Nie, no nie, nie, nie. Pozwólcie, że nie skomentuję tej walki. Lepiej nie. Stałem Stingera. Zarąbiste. O, i teraz znowu mogę użyć tego dwa razy. Ile ty leczysz? Jeden H P? To dużo. Myślałem, że pół. Last bullet standing. Okej, nie mogę go rozwalić, dopóki nie rozwalę innych. Ej, ale to tak będzie z wszystkimi? Z, z wszystkimi falami? Nie. Tu tego nie ma. Ghoul's Revenge i Gun Q. Okej. Ej. Dobra, Ghoul's Revenge wiem, ale to mi zmienia bronię. Znaczy, między tymi, które aktualnie mam. I nie mogę ich zmieniać wtedy. Muszę grać tym, co mi gra powie. Bloblin Rancher i Ciemność. A nie dawajcie mi już więcej tych challenge'y. Dobra, cyk. Oj, nie zauważyłem go, no bo jakby ciemno było. No, gdzie one się respią? Long live the king. Czekaj, tu jest boss? Aj, zapomniałem, że nie mogę strzelać poza tymi strefami. Dobra, i cyk, odblokowane. Gdzie jest boss? Ej, miał się chyba zrespić boss jakiś. A nie ma nic. O, już wiem, przeładowywanie pustego magazynku cię podpala. A to ma jeden nabój w magazynku. <laughs> Gorgon's Gaze. To zdecydujcie się, Gorgona czy wąż?
Oj, już myślałem, że oberwę. Ej, oberwałem od niej. Jest tu może gdzieś... Nie, teraz jest jedzonko dopiero. Cyk. Weź tam go. Szybciej! Dobra. A, ciul, że mnie tam wyłączyła. Ważne, że żyje. No nie, zaraz mogę sobie nie pożyć. No, szczególnie, że on tam zjada. Teraz jest mocniejszy, teraz jest lepszy. Blank. Nie mam blanków już. To był ostatni. No cholipka. Ach. No tak. No tak. Nie, ja zaraz umrę chyba tutaj z nim. Serio. Gość z drugiego piętra mnie rozwali. Gdzie ty jest? Tu. Nie no, jak na drugie piętro to on jest dosyć mocny jednak. No patrzcie, co, jakie ja uniki muszę robić. Rozwalone. Ledwo, ale... Dajcie życie. Jedno H P. Ale ta broń jest spoko. Ta broń jest spoko. Czekaj, tu jest ten od broni. Czekaj, to ja wezmę, oddam to. To jest absolutnie bezużyteczne. I oddam też to. To jest spoko. O nie, Thermal Clips. To ma jedno... Jednopociskowy magazynek. Nie! No, super. Weź tam... Aha, tu była bomba, nie zauważyłem, bo ogień był. Ajajaj. Och. Ciągle wydaje mi się, że te rakiety spadające to jest nowy mobek. I olewam go. Czekaj, ty, masz jakieś życie? Wezmę od ciebie pół H P. Don't blink? Co to jest don't blink? Czym to się różni? O nie, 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 nie chcę tego termalnego dziadostwa. Czekaj. Don't blink różni się tym, że jeszcze dookoła coś widzę. A, jeżeli na kogoś świecę, to go ogłuszam, a jeżeli nie świecę, to jest przeklęty. Ej, dobre. Ładna skrzyneczka. Myślałem, że to mimik, bo się otworzył i nie zobaczyłem itemu żadnego. To jest zarąbiste. Z czym ty masz synergię? Okej, dobra nazwa. Jeżeli kogoś tym zabije, to wtedy on tworzy taki obszar, yy, który podpala przeciwników. Explosive Pyre. Co? L- oni po śmierci wybuchają. Ale fajne to jest. Bo to mnie nie rani. High stress? Co?
Ej, mocny to jest. Hammer time. No wiedziałem. Nie. Nie. Nie, proszę nie. Help. Pomocy. Stop. Koniec z wami. Stop. Nie więcej. Oj, ogień był. Dobra, szybko, cyk. I cyk tego drugiego. Koniec. Uff, mam pół H P. Dobra, i teraz mam... Odblokowałem jedną, jeden z naboi. I to chyba robi coś takiego, że mam szansę użyć podczas strzelania innego, innej broni, albo to Chaos Bullets było, a Chance Bullets to może jest, że... Jedno było, że mam szansę użyć innej broni w trakcie strzelania, a drugie, że mam szansę walnąć różne bardzo efekty. Unfriendly Fire. Czemu Unfriendly Fire? Co jest? Jakoś nic nie widziałem żadnej zmiany. Dawaj. Synergię mi daj. Nie, randomowe mi jakieś się dało. Long live the king. O, jest król. Jest tu bosik. Aha. Chyba jak on żył, to inni byli mocniejsi. Bo coś długo w nich strzelałem i nie padali. Hammer Time i Shockwave. Eee. Jak ja nie lubię tego... Właśnie, nie lubię tego młotka. Co jest? Nie mogę rozbijać dzbanów. Pot shots to jest, że jak rozbiję dzbany, to mam wciry. Hazmat suit. Ochrona przed trucizną. Ej, to się przyda tutaj. Bo czasami goni mnie trucizna. Tylko że ja znowu mam jeden H P. Znaczy wcześniej miałem pół. To było gorzej. O Jezu, bo... Król jest przeklęty. No nie. Stop, stop, stop. Jakiś tam przeklinacz przeklął króla. Sprawiając, że sam jest prawie nieśmiertelny. O Boże, Jezu, jak to źle wyszło. Jak to fatalnie wyszło. Jeszcze raz. O, mogą być te przeklęte dzbany. Spoko, niewiele mi to robi. Czekaj, jest Long Live the King. Ale nie ma króla, jest tylko ten dziad. Czekaj, ty w ogóle możesz umrzeć? Wygląda to tak, jakbym w ogóle nie mógł... Tu jest król. Ale sprytnie. O, dobra. Teraz zaczyna się zabawa. Wysoki stres. Nie wiem, co to robi, absolutnie. Co? Oberwałem i mam pół H P. To chyba jest ten wysoki stres. Rzeczywiście działa na stres. O Jezu. A, jak oberwę, to przez chwilę mam pół... Spada mi do pół H P. O to tu chodzi. Czekaj, ty. Czemu tu wody nie ma?
Halo, nie ma... A tu nie ma nawet rozwalnej, rozlanej wody. Tu w ogóle od początku nie było wody, czemu? Powinno być. Ale to jest duże. Macho Brace. Value for effort. Co? O, jeżeli strzelę po uniku, no to wtedy strzelam mocniej. Czekaj, a mogę to naładować? Zrobić uniki ciup? Chyba mogę. Long live the king. Królu, a czy ty chciałbyś na przykład kapum? Ale dostali. O nie, final attack. No to był zły pomysł, żeby tam tego używać w tamtym momencie. Thermal Clips. Ale ty wiesz, że pałka nie ma magazynka? Ty? A co jakby tak... No strzelaj, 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 strzelaj. Aha. Cholipka. To był zły pomysł, to bardzo. Ostatnio jak chciałem kozaczyć z tym, to też oberwałem, ale on też mocno oberwał. Już robiłem unik. Ech, spróbujemy kiedy indziej. Dobra, także na dzisiaj to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. siedem minut. Na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.